Hej kochani, to znowu ja. Wybaczcie dzisiaj troszeczkę przy pracy, nie żeby było, że cały czas siedzę. Mam chłodno, tak Gerardzie, mam czapkę, tu mam chłodno, tu mam też magazyn z miodami, więc tutaj trzymam temperaturę troszeczkę niższą niż osiemnaście stopni, więc mogę zmarznąć. <laughs> Ale kochani, przeczytałam właśnie niedawno fajny komentarz, jeżeli chodzi o ocieplanie uli, o stosowanie ocieplanych dennic, ocieplanie na zimę. I to mi się wydaje, że to jest bardzo fajny temat do omówienia, ale wybaczcie, potrzebuję jeszcze skończyć sobie zamówienie, więc będę do Was mówić, ale jakbyście chcieli podpatrzeć mniej więcej jak robię <laughs> prezenty, kochani, jak ozdabiam, to zapraszam. W międzyczasie szykuję się, kochani, do tego live'a, o którym ciągle mowa. Wstępnie chciałabym spróbować z Wami się połączyć w poniedziałek, pewnie wieczorkiem, koło dziewiętnastej. Dam jeszcze Wam znać, jak to będzie wyglądać, bo wydaje mi się, że fajnie by było omówić takie, wiecie, dialogi, jak ja mówię, to jest ciężko omówić w jednym aspekcie, ze względu na to, że każdy ma z nas inne warunki, e, inaczej to wygląda, e, inną siłę rodzin. To wydaje mi się, że jakbyśmy wyciągli wspólnie wnioski, właśnie jako dyskusję taką, to byłoby to bardzo wskazane. E, I bardzo bym się cieszyła, jeżeli by mi się udało i żeby mi nie zabrało wtedy, wiecie, mowy. <laughs> Bo z tą moją mową to wiecie, fajnie się tak mówi, wiecie, ale to sami zauważacie, no nie, że jak przychodzi co do czego, to mamy tyle do mówienia, tyle do powiedzenia, a tutaj, kochani, jak przyjdzie coś, to wtedy, wiecie, na chwilę jest tam mgła w głowie i nie wiemy, co powiedzieć, nie wiemy, co, jak to ma wyglądać, jak to wszystko mamy tam później poukładać sobie. No i przychodzi co do czego, kochani, to trzeba to omawiać, <laughs> prawda? Więc ja tutaj bardzo bym chciała z Wami to poomawiać, ze względu na to, że e, do tej pory nas uczyli do pszczół w zimie nie zaglądać. I faktycznie są dwie grupy, kochani, pszczelarzy. Ci, co zaglądają, znaczy można powiedzieć, że są też trzy grupy. Ci, co zaglądają wtedy, kiedy nie trzeba. Ci, co zaglądają wtedy, kiedy trzeba, <laughs> czyli ja, nie żebym było wtedy, co nie trzeba. I ci, kochani, którzy czekają na przedwiośnie i nie ingerują w rodziny pszczele. Jak to jest z tą zimowlą, moim zdaniem? Powiem Wam tak, nie do końca się zgodzę, jeżeli chodzi o niezaglądanie, o niechodzenie koło uli, przynajmniej na początku Waszej drogi pszczelarskiej. Ponieważ ja uważam, że początkujący pszczelarz, pomimo tego, że nie powinno się chodzić koło uli, przeszkadzać w zimowli, to powinien przynajmniej co drugi, co trzeci dzień iść na pasiekę przez jedną zimę i słuchać, co pszczoły mówią w ulu, nasłuchiwać, jakie tam są y, Kochani, dźwięki. Ze względu na to, że teraz uczycie się, jeżeli będziecie czekać z tym za rok, za dwa, za trzy, wtedy kiedy Wam się rodziny będą osypywać, kiedy nie będziecie mieć w ogóle wglądu i nagle zaczniecie szukać przyczyny, to nie będziecie wiedzieć dlaczego, czy można było coś zrobić wcześniej, przeanalizować całą zimowlę, bo pamiętajcie, upadek rodziny możemy analizować aż od tamtego roku, czyli nie dwadzieścia trzy, od dwadzieścia dwa, bo to, że dwadzieścia trzy już nie macie na koniec roku pszczół, to może być przyczyna tego, że dwadzieścia dwa roku, w dwudziestym drugim roku, kochani, było już coś na pasiece, co was, waszym, waszej uwadze po prostu umknęło. I to jest bardzo ważne. Więc, kochani, przejdziemy tą analizę ze względu na to, że zaglądać czy nie zaglądać, patrzeć do ula czy nie patrzeć, ocieplać czy nie ocieplać, dokarmiać czy nie dokarmiać. Kochani, tak naprawdę mamy bardzo, bardzo dużo różnych teorii. Moją teorią jest, kiedy trzeba, idziemy i zaglądamy. Kiedy nie trzeba, idziemy i słuchamy, bo się uczycie. A żeby się nauczyć języka pszczół, czyli języka migowego, pamiętajcie, one pokazują, one mówią tylko swoim językiem. To tak jakbyśmy, kochani, wyjechali, nie wiem, do Chin, Indii, słyszymy nagle dźwięki, które do nas dochodzą, pokazują nam wszyscy, o co chodzi, ale my nie kumamy, po prostu nie jesteśmy w stanie nadążyć za językiem. Wydaje nam się, że to jest w ogóle abstrakcja, żebyśmy to poznali. Po czym, jeżeli się dobrze przysłuchamy, zobaczymy te gesty, które nam ktoś pokazuje, skręć w prawo, skręć w lewo, to pomimo tego, że nasze dźwięki jeszcze, jeżeli chodzi o słowa, nie są zrozumiałe, to te gesty zaczynają być nam znajome, zaczynamy rozumieć to, co oni chcą nam przekazać, jak chcą nam pomóc. I to samo jest w ulu, kochani. Analogicznie możemy wziąć pod uwagę. Pszczoły nam mówią, ale zanim my zrozumiemy ich język, czyli to, co słyszymy, kochani, możemy widzieć. Wiele rzeczy jest takich, które pszczoły nam pokazują. I to jest właśnie obowiązek pszczelarza, kochani, na początku drogi, aby poznać to, co nam pszczoły pokazują, a później y, nauczyć się tego, co nam mówią. Ze względu na to, kochani, że jeżeli nie pójdziecie na zimę, nie będziecie słuchać pod ulem, jak brzmi prawidłowa zimowla, czyli wy od jesieni tak naprawdę, odkąd macie pszczoły, powinniście stać przy ulu i zanim otworzycie ul, posłuchać, kochani, nachylić się nad ten ul, posłuchać, wsłuchać się i tak co parę dni sobie iść, posłuchać, aha, dalej tak samo, aha, dalej tak samo, aż nagle traficie na jakiś inny dźwięk i na pewno się zaniepokoicie, usłyszycie, oj, coś tam jest nie tak, więc przeanalizujecie. A, uderzyłem w ul i są troszeczkę głośniej, ale już jest cicho. Y, jeszcze nie dotknąłem ula, ale już z daleka słyszę tam bardzo głośno. Staram się unieść ten ul, wiecie, styropian, ja mądruję, bo to łatwo podnieść, sprawdzić tą wagę, ale też Was zachęcam, jeżeli macie ule nie przykręcane do stojaków, tylko przypinane na przykład pasami, jesteście na pasiece, podnieść zanim otworzycie, przeanalizujecie, ile tam jest pokarmu, ile czerwiu, to Wam wszystko da później obraz taki, podnosicie, oha, dobra, jest, wszystko w porządku, kochani. Ale na przykład będzie troszeczkę mniej, albo będzie Was niepokoić dźwięk, no to wtedy podnosicie Jest średnio lekko, ale muszę zobaczyć jeszcze, czy one dostają do pokarmu, prawda? To jeszcze jest to przeanalizowanie później drogi pokarmowej, czy mają co jeść. Bo pamiętajcie, kochani, to, że my ratujemy rodziny w zimie, to jest, kochani, jedno. I to jest nasz obowiązek tak naprawdę. Nie patrzmy na to, co było dawniej, jak, na, jak nasi dziadkowie, kochani, e, funkcjonowali na pasiece. Bo wtedy, kiedy nasi dziadkowie, ojcowie mieli e, pszczoły, wtedy, kochani, były zupełnie inne bazy pożytkowe. Inaczej to wszystko wyglądało. My możemy teraz się jak najbardziej bardzo uczyć od tamtych, z tamtych czasów i powinniśmy, kochani, bo tamte doświadczenia musimy teraz przekładać na nasze czasy, na nasze pożytki, na nasz rozwój wiosenny pszczół, na to, co mamy w okolicy. Bo, kochani, jeżeli jesteście gdzieś w Bieszczadach i macie, nie macie rzepaków, <laughs> tylko macie spadź, która się zaczyna w czerwcu, to, kochani, nie wprowadzicie sobie tam pszczoły, która się rozwija w lutym, w marcu, która już zaczyna ten krąg życia, taki boom, bo ona na rzepaki musi być gotowa <laughs> gdzieniegdzie jeszcze wcześniej. Tego nie będziecie mieć, y, mogli mieć ze względu na to, że te pszczoły będą wam głodować. No chyba że chcecie dokarmiać, być hodowcami odkładów, to jak najbardziej, bo wtedy sobie robicie odkłady, kochani, no i wiadomo, do spadzi dotrzymacie. Ale z drugiej strony nie możecie sobie pozwolić znowu na y, pszczołę, która jest y, na późne pożytki i późno się rozwija na rzepakach, bo znowu nie weźmiecie tych rzepaków. Te roje będą małe, one będą dopiero zaczynać, a nawet jak przyniosą, kochani, to przyniosą dużo mniejsze ilości niż te rzepaki. Z trzeciej strony, kochani, rzepaki to może być jedyny wasz pożytek. Później możecie mieć pustynię, już nic więcej, już tylko robicie odkłady i zajmujecie się pszczołami, bo tego wymaga sytuacja, nie mają co więcej jeść. I tutaj popatrzcie się, ile jest różnych dróg i my nie możemy się uparcie, kochani, trzymać jednej drogi, bo u mnie jest tak. Ale kochani, jak ja patrzę, nieraz wchodzę sobie gdzieś tam w filmiki z ciekawości i patrzę, jaki ktoś ma teren, to już z samej wyobraźni tego terenu, który tam widzę, sobie myślę, wow, ja marzę, kochani, to już palszej, że moje pszczoły by nie miały co jeść. Tylko wiecie, ja bym sobie chciała tam posiedzieć. No Marku, jak wchodzę do ciebie, jak widzę to jezioro, no cudny teren, kochani, wilgoć, ciepło, ciepła woda. Mają dostęp cały czas, kochani, do, do wody. One przestaną brać wodę z ula, chociażbyście im najlepsze poidło dały, dali, one polecą na ten staw, polecą gdzieś na moczary, na jakiś bajorka, bo tam są te mikro, makro elementy, które one potrzebują sobie przynieść. Kochani, gdzieniegdzie piękne wierzby od samej wiosny, no bajka, po prostu zakwitają i mamy ciągłość bazy pożytkowej. No tam pyłku nie braknie, tam wnet musimy ujmować tej pierzgi, więc pierzgę możemy sobie właśnie na tych iwach pozyskać do innych uli, na innej pasiece, gdzie nie ma pyłku i gdzie możemy właśnie ten rozwój znowu wiosenny ruszyć ze względu na brak pyłku. To właśnie tamte rodziny z tych wierzb nam dadzą ten pożytek. Więc kochani, nie trzymajmy się sztywno zasad takich, jakie ktoś nam wpoił, jakie mamy na naszym terenie. Żeby zrozumieć drugiego pszczelarza, nawet parę kilometrów dalej, musimy do niego jechać, zobaczyć, co u niego kwitnie, co rośnie, jak wygląda cała zimowla i jakie rodziny on zimuje. Bo pamiętajcie, wracając, oczywiście już poszłam z tematem dalej, wracając do tematu, kiedy Na wiosnę mówimy, że potrzebujemy silnych rodzin. Kochani, no to wiadomo, jeżeli sobie ocieplimy ule, bo to ma ciągłość, wiecie, to wszystko ma znaczenie, co teraz mówię, tylko tak troszkę naokoło. Jeżeli potrzebujemy na wiosnę silnych rodzin, to my, kochani, nie możemy sobie pozwolić, żeby nam pszczoły całą zimę czerwiły, bo mamy późne pożytki. Zależy, oczywiście, znowu, kochani, zależy w jakim terenie jesteście. Bo jeżeli macie, tak jak Andrzej mówi, od jesieni cały czas kłąb zimowy, one są zbite, no to wiadomo, ta droga pokarmowa, która jest w obliczeniach na zimowlę, ona będzie dokładnie taka. Tam nie będzie brakować Wam jedzenia, tam matki nie będą czerwić, bo jest za zimno. Pszczoły nie są głupie, żeby robić sobie na marne. Ale jakbyście mieszkali w moim terenie, gdzie grudzień był praktycznie bardzo ciepły, listopad to już w ogóle y, szaleństwo, do tego dostęp świeżego pyłku, kochani, moje matki będą czerwić. Ale jak przyszło teraz parę dni minus dwadzieścia pięć stopni, to sobie wyobraźcie, co tam się w ulu dzieje, jakie tam kaloryfery są odpalone, jeżeli byłby czerw w ulu. To nie jest już śmieszne, wiecie, trzydzieści pięć, a dwadzieścia pięć na minusie, to weźcie sobie kotłownię, kochani, i szuflujcie tym, wiecie, tym koksem, czy tam węglem, czy drzewem, czy co tam macie, czy nawet gaz. No to, kochani, licznik gazu idzie taki bzz, no i fajnie, nie fajnie. A one to wszystko muszą zrobić własnymi mięśniami. To nie jest tak, że, kochani, one będą się, wiecie, trzęsły z zimna. Nie, kochani, one się trzęsą ze względu na to, że muszą zrobić temperaturę. Żeby mieć temperaturę, muszą mieć dostęp naokoło do jedzenia. Każda jedna pszczoła musi pozyskać tą energię z pokarmu, więc wyjadają. Jeszcze wyjadły wcześniej, bo przecież był czerw, prawda? Więc tutaj, kochani, jak najbardziej ocieplanie uli jestem za. Pszczoły bardzo duży stres w zimie przechodzą i to jest fakt. Pszczoły nie są przyzwyczajone do zimy, do tego, że one muszą, e, kochani, sobie e, starać się tam o wszystko. E, z tego względu, że jak tylko jest cieplej, chętnie wylatują na pole. To już samo to nam dają do myślenia, że potrzebują dostęp świeżego pokarmu, potrzebują się opróżnić, potrzebują się rozwijać. Więc zima dla nich jest stresem, tak jak i dla nas. Nie wszyscy lubią zimę, prawda? I tutaj, kochani, znowu ocieplimy ule, mamy cieplejszy teren, mamy jakieś późne poplony, mamy pola nawłoci bardzo późnej, które naprawdę w listopadzie jeszcze kwitły i dość intensywnie. Mamy masę bluszczy, które kwitną na jesień. To jest dostęp świeżego pyłku. Jeżeli my nie zaizolujemy matek, jeżeli matki będą nam czerwić cały czas, będą mieć w ulu ciepło, więc jak najbardziej będą się czuły jeszcze komfortowo, prawda? Mamy ciepło, nie musimy się starać bardzo na schłodzenie tego gniazda. Mamy to wszystko pod ręką, czyli pokarm, pierzgę, jeszcze świeży pyłek, nie braknie nam. No to heja, kochana, dawaj, znosimy jajeczka, bo my potrzebujemy się rozwijać, potrzebujemy, żeby tu nas było dużo. I zaburzamy, kochani, równowagę znowu. Kiedy schładzamy gniazda, więc troszeczkę stopujemy te matki. Tutaj wszystko zależy od tego, jaka jest zima, jaka, jakie przedwiośnie, jaka wiosna. Bo to, że w zimie mamy, kochani, po piętnaście stopni na plusie, No jak w marcu nam przyjdzie dwa tygodnie mrozów, no to wiecie, chodzi o to, że rozpompowane rodziny już nie zatrzymamy. Jeżeli zaczniemy rozrajać, robić odkłady, wprowadzimy w stres pszczoły. Jeżeli tam jest jakaś ukryta choroba, to jest tak zimno, stres, brak pożytku, jeszcze przymrozki marcowe. Mamy załatwioną pasiekę, tam się wszystko uaktywnia. Wiecie, są rzeczy, które można, yy, są rzeczy, które warto i są rzeczy, których nie powinniśmy robić, pomimo tego, że bardzo chcemy. Bo wiecie, jak się chce, to można, no nie? No jak się bardzo chce, to nawet warto. Ale nie wszystko wychodzi na korzyść. Tutaj, kochani, na początku waszej drogi, tej pszczelarskiej, na początku tego, co teraz macie, zachęcam was, abyście się nauczyli słuchać pszczół. Na pewno są dla was wa- ważne pożytki. Do pożytków układacie całą pasiekę, całą pszczołę. Nie kupujcie sobie nie wiadomo skąd matek, kochani. To jest, znaczy, wiecie, tutaj mogę hodowców matek, dostanie mi się po uszach, ale kochani, to już nie jeden mówi, że y, wcale te matki sprowadzane na naszym terenie nie są najlepsze, kochani. My musimy mieć naszą pszczołę lokalną, żeby ona do naszych warunków się dostosowała. Bo to, że nam przynoszą, kochani, po sto kilo miodu, a my nie mamy pożytków na to sto kilo miodów, to znaczy, że przynoszą z innych uli i nie wiadomo co. Więc wiecie, żeby mieć pszczołę, żeby mieć dużo pszczół w ulu i dużo miodu, to pamiętajcie, że musimy mieć duże pożytki w koło, żeby one mogły nam to pozyskać. I tutaj, kochani, faktycznie, e, no marzę o tym live, wiecie. <laughs> Taka poważna jestem, prawda? Bo teraz miałam coś innego robić, no ale jak już włączyłam kamerę, no to oczywiście, że robota stoi, no nie? No i jak zwykle. E, kochani, e, umówmy się wstępnie na poniedziałek na dziewiętnastą. Potwierdzę. I faktycznie, jeżeli by nam się udało połączyć, to wtedy możemy coś zobrazować, możemy coś, wiecie, poruszyć. Naprawdę bardzo ważne tematy, bo pamiętajcie, o ile sprzedaż miodu, pyłku, pierzgi i wszystkiego innego to jest nasza praca, to kochani, pszczoły to jest nasza, nasza wspólnota. I jeżeli my przestaniemy nawzajem o sobie, o siebie yy, dbać, yy, jak i o pszczoły, to kochani, dorobimy sobie do tego, że faktycznie te tereny zapowietrzone, yy, ta złośliwość pszczelarska, czy te takie dziwne podejścia pszczelarzy będą coraz szersze. A pamiętajcie, że pszczelarze, kochani, to jest jedna wielka rodzina. My się mamy trzymać jak rodzina ze względu na to, że my mamy do czynienia z pszczołami, które, kochani, dają nam do zrozumienia, że jak yy, z jednego ula wyciągniemy matkę i tą rodzinę położymy na drugą rodzinę, a tam nie będzie mateczników ani żadnej innej matki, to oni się połączą. Może i nie do końca będą akceptować tą matkę. Nie muszą, kochani. Ale to jest tak właśnie jak my z pszczelarze. My mamy, kochani, jedną wielką rodzinę. E, kochani, łączymy się. Niekoniecznie musicie mnie akceptować, czy kogoś innego, kto ma inne zdanie. Ale z każdego tego zdania wyciągamy coś dobrego do swojej pasieki. Tak samo ta rodzina, ona się połączy, ona będzie pracować na tą rodzinę, kochani. Ale każda indywidualnie na siebie. A kiedy z tej rodziny wyjdzie rójka, czyli urodzi się następny pszczelarz, Kochani, to będą dwie osobne rodziny. One będą walczyć ze sobą, chociaż są z tego samego ula. Ale kochani, kiedy się znowu zabierze jedną z tych matek i znowu się połączy tą rodzinę, to oni znowu współpracują. Pamiętajcie, tak jest. Młody pszczelarz zawsze będzie przychodził, kochani. Zawsze będzie popełniał błędy. Ale to właśnie tutaj my możemy walczyć, ale kochani, kiedy się połączymy i będziemy pracować wspólnie dla dobra tych pszczół, to wtedy naprawdę możemy z-, bardzo dużo zrobić. Kochani, przede wszystkim sadzimy. Od wiosny, kochani, od krokusika do późnej jesieni, kochani, nie wiadomo do jakich bluszczy. Sadzimy, siejemy. E, przeważnie powinniśmy byliny, drzewa, coś, co jest na dłużej, bo pożytki, kochani, poplony nie są pewne. Ja w tym roku miałam gorczycę taką. Zielona, kochani, była zaorana. No też myślałam, że jakiegoś pyłku będę miała. A nie trochę. Ale na przykład już bluszcze, kiedy się zrobiło troszeczkę chłodniej, więcej wilgoci, już słońce tak nie wypalało tego nektaru, no to, kochani, wtedy pszczoły pyłeczek nosiły i jakieś pewnie kropelki. Jakby są kropelki i potrzebujemy ruszyć matki, to te kropelki już spowodują, kochani, że te matki ruszą do czerwienia. Uwierzcie mi, już pszczoły będą czuły, że po trochę można y, tych dzieci mieć, y, bo one potrzebują jedzenia, żeby zapewnić byt. I tak samo jest u nas, u ludzi. Kochani, nikt na marne nie będzie dzieci rodził, jak rodzina nie będzie miała na chleb, bo no wiecie, ten temat zostawiamy. Dobra, to był zły przykład. <laughs> E, kochani, chodzi o to, pszczelarze yy, to są jak dwie rodziny pszczele. Konkurują, yy, rabują się, ale kiedy się je połączy, tworzą jedną wielką rodzinę. Więc my jak najbardziej, kochani, każdy z nas pozys- pozyskuje miód na własne potrzeby, czyli tak naprawdę troszeczkę rabujemy ule i coś, co tam nam dają, abyśmy mogli funkcjonować, mieć miód, sprzedać miód, utrzymać pasiekę, czy utrzymać niejednokrotnie rodzinę. Ale jak się połączymy, kochani, to pracujemy, kochani, dla wspólnoty wszystkich pszczół w tym ulu, pomimo że jesteśmy połączeni. Pamiętajcie, konkurencja może być wredna albo zdrowa. Pszczelarze prowadzą zdrową konkurencję i tego się uczmy od samego początku. A zobaczycie, że będzie mniej chorób, będzie łatwiej nam żyć, pszczelarze będą bardziej zorganizowani, a przede wszystkim będą mieć większe obowiązki na tej pasiece co do roznoszenia chorób pszczelich. Bo jeżeli oni zadbają i będą wiedzieć, jak zadbać o pszczoły, to, kochani, te choroby nie będą się rozszerzać na wasze i moje pasieki. Więc dbajmy o siebie, konkurować zawsze możemy. Do zobaczenia!